W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku brytyjskie i amerykańskie służby aresztowały w Berlinie grupę przestępców, którzy produkowali fałszywą penicylinę, dodając do oryginalnych opakowań z prawdziwymi fiolkami z etykietami zamiast penicyliny mepakrynę. Lek przeciwmalaryczny z dodatkiem pudru do twarzy. Dodawanie pudru do roztworu przeznaczonego do iniekcji i wstrzyknięcie takiej zawiesiny pacjentom skutkowało wieloma powikłaniami, jak na przykład powodowaniem zatoru naczyń krwionośnych, ciężkich reakcji zapalnych, alergicznych i sepsy, a nawet zgonów. Sfałszowana penicylina nie tylko nie leczyła, ale powodowała poważne działania niepożądane i nie posiadała aktywności przeciwbakteryjnej. Innym sposobem fałszowania było przygotowywanie penicyliny w zbyt małej dawce, co nie zapewniało skutecznego leczenia, a jednocześnie przyczyniało się do rozwoju oporności drobnoustrojów na ten antybiotyk. Penicylina była lekiem iniekcyjnym, a więc wytwarzana bez zachowania odpowiednich warunków jałowości powodowało zanieczyszczenia mikrobiologiczne, co było przyczyną zakażeń. Brak skuteczności niejałowej sfałszowanej penicyliny powodował znaczne osłabienie zaufania do ówczesnej opieki zdrowotnej. Sfałszowana penicylina kosztowała wówczas trzysta do trzystu siedemdziesięciu pięciu dolarów za fiolkę, co stanowi obecnie kilka tysięcy dolarów. Taką sfałszowaną penicylinę podawano między innymi dzieciom leczonym w Wiedniu przy bakteryjnym zapaleniu opon mózgowych i innych ciężkich zakażeniach. Penicylina stanowiła również walutę, którą płacono przy werbowaniu szpiegów. Historia fałszowania penicyliny w Berlinie i w Wiedniu po drugiej wojnie światowej to duża przestroga dla współczesnych instytucji ochrony zdrowia i społeczeństw. O szczegółach działalności przestępczej związanej z fałszowaniem penicyliny w tamtych czasach zainteresowani widzowie mogą dowiedzieć się po obejrzeniu filmu z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku zatytułowanego The Third Man.